Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? Ja sam tego nie wiem, ale jedno wiem na pewno. Dzisiaj pokażę Wam, jak prawidłowo przygotować kaszę jaglaną, która jest uważana za królową kaszy. A chwila, chwila. Co pan tu robi? Pan tu nie stał. O, i poszedł sobie, pewnie pod kolumnę Zygmunta III. A my wracamy do tematu, skoro pan sobie poszedł. Jakie właściwości ma kasza jaglana? Po pierwsze, jest to produkt bezglutenowy. Po drugie, jest bardzo dobra na śniadania, ponieważ jest lekkostrawna i przez długi okres czasu czujemy sytość, czyli nie podjadamy, nie jemy dalszych posiłków. Po trzecie, nasza kasza jest bardzo dobra dla osób, które mają problemy z jelitami, żołądkiem, trzustką i wątrobą. A po czwarte, nasza kasza bardzo dobrze odkwasza organizm. I teraz będę miał pytanie dla moich drogich widzów. Co w niedzielę na polskich stołach najczęściej gości? Na obiad. No rosołek. A co robi rosołek? No zakwasza organizm. Co tatuś lubi napić się z kolegami w czasie meczu? No piweczko lubi się napić. A co robi piweczko? No zakwasza organizm. Co jeszcze zakwasza organizm? No niestety podroby, w tym wątróbka drobiowa, która jest bardzo dobra. I dlatego z pomocą przychodzi nam ta oto kasza jaglana, która oczyści nam organizm ze wszystkiego. I teraz tak. Proporcje tutaj są bardzo ważne, ponieważ jak kilkanaście razy gotowałem kaszę jaglaną, żeby dojść do tych proporcji. Będziemy potrzebować 200 gram suchej kaszy. Ja sobie już tu odważyłem. Pół litra wody i dwie do maksymalnie 3 szczypty soli. Od czego zaczynamy? Bierzemy sobie siteczko. Ja z wodę biorę. Kaszę. Musimy przysypać kaszę i musimy przelać gorącą wodą.
I w tym czasie ja sobie wodę nastawię do gotowania. I spotykamy się za chwilę. Przygotuję sobie to wszystko i zaraz wracam.
Two very boring minutes later.
Witam ponownie. Ja tylko szybciutko dopowiem. Kaszę płuczemy pod gorącą wodą około 15 do 20 sekund. Będziemy w pewnym momencie czuli taki nieprzyjemny zapach. Jak ten zapach ustanie, to wtedy znaczy, że nasza kasza jest dobrze opłukana. Przerzucamy naszą kaszę do garnka. O. I teraz mieszamy. O, raz, dwa, trzy. O. I zostawiamy kaszę w spokoju. Nie ruszamy jej do końca gotowania. O i tu widzimy, już woda zaczyna wrzeć. I teraz skręcamy palnik na minimum. To jest bardzo ważne. Kasza, gotując się, ma sobie tylko leciutko pyrkać, jak ten niedzielny rosół. Jak już się kasza ugotuje, pokażę, jak ma wyglądać. Do zobaczenia.
A few minutes later.
No tutaj muszę pokazać jeszcze jedną rzecz, bo przestawiłem na mniejszy palnik moją kaszę i na mniejszy ogień, no ale niestety, jak na załączonym obrazku widać, no nie pyrka to jak niedzielny rosół, tylko tak dość solidnie się gotuje. Także czas gotowania kaszy zależy od Waszych palników. Jest to między 10 a 15 minut. Po tym czasie do Was wrócę i pokażę, jak powinna wyglądać ugotowana kasza. Witam, drodzy widzowie, po 15 minutach. Tak powinna wyglądać nasza kasza po ugotowaniu i po odpoczęciu 15-minutowym. Ja sobie teraz, drodzy widzowie, przełożę moją kaszę do pojemniczka, a Was zachęcam do komentowania, napisania, czy używacie kaszy jaglanej w swojej kuchni i ewentualnie do napisania jakichś uwag, ponieważ jest to mój pierwszy odcinek, może coś zrobiłem źle, nie tak. Piszcie śmiało, co poprawić. Także ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam do następnego odcinka. Cześć!